Siemanko, z tej strony Frost, a to jest Minecraft znowu, tak. Minecraftowo się zakończyło, ale to nie koniec Minecrafta. Będę was jeszcze tym męczył, tym razem hardcore, tak. Nazwijmy to sobie jakoś kreatywnie, na przykład. Tak, bardzo kreatywnie będzie. <clears throat> Tutaj nic nie... Albo wpiszmy sobie tutaj pierwszą rzecz, którą mam na stole. Woda. Woda. Żywiec, zdrój. Done. Create. Zobaczymy, co nam tutaj woda, żywiec, zdrój zafunduje. No. Czekamy, czekamy. Dobra. Wybaczcie, że mam X-raya właśnie, ale to <clears throat> nie powinno wam też za bardzo przeszkadzać. Nie będę tego używał, nie bójcie się. Po prostu jest mi to potrzebne do serwerów. Często to mi pomaga wykryć cheaterów, ponieważ na X-ray widać ludzi, którzy są tam pod ziemią i kopią idealnie do diamentów, więc można tak łapać łatwo cheaterów. Tak sobie posiedzimy, w ziemię sobie popatrzymy i już kilku cheaterów możemy złapać. Dobra, więc jesteśmy na trybie hardcore, więc trzeba jakoś <clears throat> przeżyć. Mamy dużo świnek, ale ja bym wolał na razie owieczki. A jeszcze się pochwalę skinem. Inżynier z Team Fortressa. <laughs> Bardzo lubię te skiny z Team Fortressa, nie wiem czemu. Bardzo mi się podobają. Aj, świnia. Znaczy, zaraz je sobie zabijemy. Pięknie. Ta seria będzie trwała aż do deda. Czyli, że <clears throat> nie jestem w stanie powiedzieć, kiedy padnę. Mam nadzieję, że jak najkrócej, nie? Ale jak najdłużej będzie to trwało. Jeśli będzie to trwało tak, że będzie mi się tak udawało wszystko robić, nie zginę, to zakończymy wtedy, kiedy pokonam Dragona w The Endzie. Myślę, że to będzie wtedy odpowiedni moment do zakończenia. Jeśli oczywiście nie padnę wcześniej.
Jeszcze to sobie weźmy. Okej. Przeróbmy sobie na deseczki. Crafting table. Patyczki. I zróbmy najpotrzebniejsze rzeczy. Kill off. Oczywiście miecz, ponieważ to jest tryb hardcore. Bardzo się przyda. Zaraz, zaraz. Tak się ciemno robi? Nie. Ten, że już noc zapada, co? Ojej, nie sprintuj, nie sprintuj. Dawaj bekon. Działa. Boże, ale to się szybko, szybko marnuje ten mieczyk. Będziemy musieli zaraz sobie zrobić z cobblestone'a. Tak to daleko nie zajdziemy, wydaje mi się. O ile pamiętam, to jeszcze można zrobić wełnę z 4 sieci pająka, więc jeśli... <clears throat> Znaczy, nie wiem, czy będę jednak ryzykował w nocy, czy nie. Raczej... Ajajaj, nie będziemy ryzykować. Po prostu sobie jakby co, to przesiedzimy sobie tą noc, podłubiemy sobie w ścianach. Domek sobie jakiś wykończymy i będzie w porządku. No, trochę nad tego mamy. Świnki mi się wydaje, że teraz w tych czasach nie są potrzebne. Bardziej przydatne są krowy. Dają też mięso, które odnawia prawie tyle, czy tyle samo. Nie wiem, czy tyle samo HP, ale do tego jeszcze dają <clears throat> skórę. No chodź tu. Dziękuję bardzo. No już zaraz mi się miecz skończy. Dziękuję. Dobra, pobijemy sobie jeszcze tą świnkę z łapki. Kwadratowa łapka. Okej. Nie sprintuj, nie sprintuj, spokojnie. Jeszcze póki nie ma nocy, pójdziemy sobie troszkę kaktusów. Zasadzimy sobie. Naokoło domu. Tak na wszelki wypadek. Tylko że potrzebujemy do tego też... Cholera, będziemy musieli też piasek jak tak wziąć, bo kaktus rośnie tylko. <laughs> Śmieszne. Na piasku.
Z jednej strony mogę sobie zaupdate'ować do tej wersji najnowszej, to znaczy, to jest najnowsza wersja, ale chodzi mi jeszcze o to nieopublikowaną do końca, czyli coś tam 12W, co, no wiecie, tego pre-release do <clears throat> 1.2. Moglibyśmy sobie wtedy zwerbować kotki, ale myślę, że te kotki nie są w ogóle potrzebne. Nie podobają mi się. Co to za rzecz, że creepery się boją kotów? No bez przesady. Też mogli to zrobić z psami. Ale najbardziej mi się w 1.2 podoba dżungla. I inteligencja mobów. Wreszcie będziemy musieli mieć <clears throat> większe wyzwanie do tych mobów. Wow. Ale to fajnie wyglądało. Dobra, weźmy sobie te 20 piasku teraz. Dobra, mamy. No i krówki, ale krówek nie będziemy zabijać. Będziemy je później hodować. Dlatego gdzieś tutaj się osiedlimy blisko, bo tu bardzo ciekawe tereny są. Wow. Nie no, moglibyśmy zabić troszkę, ale... Nie, raczej nie. Albo może dwie zostawimy tylko. Z jednej strony to tylko właśnie dwie są potrzebne. Ale jak niby? Mamy później je wziąć do domu. To dwie ostatnie. Dobra to. Nie będziemy na razie się z hodowlą cackać. Trzeba już przeżyć na początek. Aj no. Moczą te krowy, będą mieć niezłe dźwięki w nocy. Nie, nie, nie. Ja tak nie będę z tym drewnianym kilofem. Po prostu nie umiem. Ja tu muszę jakoś inaczej dłubać. Przyzwyczajenie z diamentowymi na serwerze. Od razu lepiej. Patrzcie za tam jakieś krzyki w domu, ale nic na to nie poradzę.
O, krzyczą. Wrzeszczą. Boże. Poczekajcie, może ja to uciszę. Zatrzymam grę i po prostu to przeczekam te krzyki. <laughs> To widzimy się za chwilę. Okej, rzuciłem, jest troszkę ciszej. <clears throat> Wybaczcie, mam teraz taką chrypę, nie wiem z jakiego powodu, ale zróbmy sobie drzwi tutaj. Dobra. Są. Muszę coś jeszcze zrobić tutaj. Może sobie zabijemy te krówki. Okej, jest miecz. Ciśniemy. Dziękuję bardzo. Uuu, lawa. Będziemy mieli łatwy dostęp do lawy, fajnie. 12 mięska już jest nieźle. Przydałby się jeszcze węgiel. Nie, nie sprintuj. Okej. Ile jeszcze na tutaj zostało, żeby tak zostały z dwie? O, spokojnie jeszcze. Chcę uzbierać troszkę tego <clears throat> z tej skóry, żebym miał na zbroję. O, słońce zapada. Więc za chwilę się i tak będziemy żegnać. Jeszcze troszkę sobie pobijemy. Jeszcze tutaj jedną i to będzie koniec. Albo tu jeszcze. Pięknie. Wracamy. 16. No niedługo będzie pełna zbroja. Chyba tam trzeba 20 ileś, jak dobrze pamiętam. Dobra, zróbmy sobie. Zbroję się robiło. Tak? Nie. Się robiło spodnie. Zbroja. Zróbmy sobie na razie ortęciowe chodaki. Tak. Idealnie. Tylko zbroi nam będzie brakowało.
Dobra. Tak więc na razie się będziemy żegnać. Cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Hardcore. Pa, pa.